Chory bardzo, Bekisz Bazyli się nazywał, rosyjski, który został w polskiej armii. Przyjechał po pół roku szczuplejszy, zdrowszy tego i mówi, to idziemy do Piotra, tego tak nie można zostawić. No i ponieważ to był jego dobry, jeszcze dawniej przełożony Piotra, no to Piotr zrozumiał, przecież zaraz kazał, podyktował zarządzenie w sprawie programu poprawy wyżywienia narodu. To był 74 rok. Gdyby ten program wprowadzono, to byśmy o cukrzycy zapomnieli, o nowotworach, o biedzie, o nędzy, o przestępczości, o narkomanii. Nie wysyłali wojsk za granicę niepotrzebnie.
Czy były jakieś konkretne badania prowadzone, które potwierdzałyby skuteczność tego żywienia?
Były tylko jedne badania, które potwierdziły skuteczność tego żywienia na ludziach. Profesor Rafalski plus 11 profesorów i docentów wraz z zespołami w Łodzi. I robił takie badania na mężczyznach chorych na miażdżycowe zwężenie tętnic wieńcowych, przeważnie otyłych, zakwalifikowanych praktycznie do bypassów. Poseł Aumiller w Sejmie zgłosił interpelację do ministra zdrowia, że badania były robione, że chorzy zdrowieją na żywieniu optymalnym, że są bardzo dobre wyniki. Oczywiście minister zdrowia powiedział nieprawdę, że było 13 tylko chorych, podczas gdy było ich 53. We wszystkich przypadkach była poprawa. Spadek wagi u otyłych, poprawa sprawności fizycznej, poprawa wydolności układu krążenia, zmniejszenie natężenia choroby wieńcowej. Nie wzrósł cholesterol, nie spadły trójglicerydy, wzrósł cholesterol HDL.
Czyli ten dobry, osłonowy.
Profesor Hasik i profesor Tatoń, recenzenci, stwierdzili, że ostatecznie udowodniono, że żywienie optymalne nie szkodzi, ponieważ nie zauważono jakiegokolwiek szkodliwego wpływu na organizm ludzki. Dlaczego przez te 30 lat Instytut Żywności i Żywienia i inne placówki nie podjęły badań, żeby wykazać, że to jest szkodliwe, jeśli tak bardzo zależy im na zdrowiu ludzi? Ludziom nie chodzi o to, żeby się leczyć, tylko żeby być zdrowymi. Nie? Optymalnych lekarzy w Niemczech to jest ze 20 już. Norwegia jest silna grupa, wiele tysięcy ludzi optymalnych już. Szwecja też, Finlandia. Jeśli by to poszło w tą stronę, to bardzo szybko naród polski by stał się przodującym narodem i bardzo bogatym, bo to tylko trzeba wiedzieć, co robić, a czego nie wolno.
Tego sobie życzmy.
No.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Jan Kwaśniewski pod koniec lat 60. opracował zasady tzw. żywienia optymalnego, które różnią się diametralnie od zasad oficjalnej dietetyki. Dr Kwaśniewski uważa, że podstawą żywienia człowieka powinien być tłuszcz, a dokładnie zachowanie w diecie proporcji między białkiem, tłuszczem i węglowodanami. Lekarze ostrzegają, że taka dieta szkodzi, a ludzie, którzy ją stosują, są zafascynowani jej efektami. Do dziś wykonano tylko jedne badania skuteczności żywienia optymalnego.
Pomaga praktycznie w każdym przypadku. Tak miałem u 1665 chorych. Poprawa za 10 dni to już była zupełnie choroba Buergera, stwardnienie rozsiane, miażdżyca, cukrzyca, no zresztą inne choroby.
Miałem dolegliwości typu kostnego, po prostu bóle stawowe bardzo silne, takie, które nawet uniemożliwiały sen czasami, że nie wiadomo było, jak się położyć, żeby one tam... I te dolegliwości bardzo szybko mi minęły po rozpoczęciu diety.
Dużo lepiej się czuję. Inaczej spędzam czas, mam więcej energii, jeżdżę na rowerze.
A co panią skłoniło do tego, żeby takie żywienie optymalne podjąć?
Rozsądek. Po prostu rozsądek. Na początku bardzo się buntowałam, kiedy moja córka wprowadzała w domu tą dietę, stoi tutaj za mną. Ona będzie na pewno miała więcej do powiedzenia.
Najpierw były diety warzywno-owocowe, półgłodówkowe, gdzie po prostu brakowało mi energii, nie czułam się dobrze. No stwierdziłam, że może ja po prostu coś robię nie tak z tymi dietami, więc zdecydowałam się na głodówkę. To też nie przyniosło efektów, żadnego rezultatu, więc